Ej, ja bym... La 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 la. La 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 la. Co to?
To daj coś elektryczny doktor.
Ej, dobra, nie.
To będzie miał kapelusz.
<laughs> Siema.
To ja to miałem.
Ja jestem, ja mam kapelusz.
O,
O!
tata, jest.
Uwaga, to poszukiwani! Napadli dzisiaj na...
YouTube'a! Dobra, wejdź na to, wejdź na to.
Happy birthday to you!
To you, happy birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday!
Tańczymy.
No, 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 no. Gangnam Style!
Dobra.
Gangnam Style!
Dobra, ale tu.
Napijmy się!
Gorzoły! <laughs> Napijmy się gorzoły!
Woo!
Dobra. Ej, nie.
I'm sexy and no!
Daj mi to! Ej, złaź z ekranu. Ej, dobra.
Czekajcie.
O!
Jestem...
Jesteśmy w 3D!
Niestety, ale twarz... Wiesz. Dobra, tu.
Ludzie, nie patrzcie na te filmiki.
Dobra, tutaj, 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 tutaj. No tu!
Nie, poczekaj, gdzieś tu jest fajny Minecraft.
Ty jesteś głupi.
No jest tu takie. O, Minecraft!
O.
Nie, to jest nie dla dzieci. I zamazali. Ej, dobra, teraz się odsuńcie. Mam pomysł. <laughs> Fajny, co nie?
Daj! Daj na chwilę.
No nie, nie.
Daj, ja mam pomysł.
Nie, bo jestem Power Rangers.
No, Igor, coś mu zrobiłeś, daj.
Sorry.
Daj! Do kogo przyszłeś? Do mnie czy ja do ciebie?
Dobra. O, żubr!
Napijmy się, gorzoły!
Żubr!
To jest lech, ludzie! To lech, nie żubr!
Kończymy za 55 minut.
Dobra, dzieciątko!
No pokaż jak...
Ej, dobra, ej! Ej, dobra, czekaj, czekaj, mam pomysł, mam fajny pomysł.
No.
Jestem królową Anglii. A teraz tadam!
Nie krzycz.
Jingle
Jingle bell, jingle all the way.
jingle all the way. Oh, I tried to wish the line and the roses on me tree. Hey, jingle bell, jingle bell.
Jingle all.
Cicho,
Wow!
ktoś idzie.